Moi drodzy, dar Bożego Słowa, który dzisiaj towarzyszy nam w tej liturgii i w tym fragmencie listu do Hebrajczyków, ale również i w tej opowieści z początku Ewangelii, jaką przekazuje święty Marek Ewangelista, właściwie pokazuje pewną tajemnicę, która nieustająco jest wpisana w życie człowieka, szczególnie człowieka wiary. A mam na myśli to swoiste poszukiwanie sensu, pewnego bogactwa i treści tego, co Pan Bóg ofiarowuje człowiekowi, a jest pisane, wydawałoby się, w zwyczajne ludzkie sprawy. O tym przecież mówi również autor właśnie listu do Hebrajczyków, kiedy wspomina o tym, jak ludzie ma- mieli i mają różne wyobrażenia, jak porównują, to jest Boże, to jest to, co jest związane tylko ze szczególnymi posłańcami Boga, jak aniołowie. Ale ostatecznie rzecz biorąc, staje wobec tej niesamowitej refleksji, że to stało się takie bliskie każdemu z nas, w każdej tajemnicy ludzkiego życia, łącznie z tymi najbardziej tragicznymi, tymi, które gdzieś mogą człowieka sprowokować w ogóle do pytania, czy Bóg w tym wszystkim jest, czy w ogóle jest Bóg, jak cierpienie. A autor listu mówi, to jest właśnie ta niesamowita tajemnica obecności i działania Boga, bo została potwierdzona również przez Jezusa Chrystusa. I dzisiaj ta myśl jest również wyrażona w tej Ewangelii, chociażby w tym niesamowitym stwierdzeniu, które Marek przywołuje. Zdumiewali się Jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Niesamowite określenie, bo ostatecznie rzecz biorąc odwołuje się do czego? Oto ci uczeni w piśmie byli tymi, którzy zgłębiali święte teksty, którzy dyskutowali nad nim, którzy wyciągali swoje wnioski na ich temat. Ale to było tylko to, co człowiek jest w stanie usłyszeć, wymyśleć, powiedzieć, nauczyć się. A staje Jezus Chrystus. I On jest życiem tej prawdy.
Na dobrą sprawę można byłoby powiedzieć, staje wobec tego niesamowitego wyzwania, w jaki sposób przekazać to, co On niesie w sobie. To, że jest Synem Boga. To, że jest tym, jak ten duch wołał, jesteś świętym Boga. On to niósł w sobie. Można powiedzieć po ludzku, on to wiedział. On tym był. Nie tylko o tym słyszał, nie tylko mu ktoś powiedział. On to niósł. I zobaczcie, moi drodzy, ta prawda dzisiaj wyrażona w tej Ewangelii przecież jest również w tak różny sposób wpisana w nasze życie. I to duchowe, ale i nie tylko. Tutaj zapewne są też ci, którzy za niespełna godzinę rozpoczną kolejny etap katechezy przed ślubem, przed sakramentem małżeństwa. Ale są tutaj również małżonkowie. Są mamy, są tatusiowie. I to nie chodzi o to, że ktoś coś powie, wy to wiecie, jak to jest. Wczoraj odwiedził mnie jeden z młodych ludzi w pewnych sprawach, przepraszał za spóźnienie, ale mówi: księże biskupie, córka zachorowała na ospę, no i cała noc pod tym kątem przeżyta. Ja to usłyszałem, a on to wie. I zobaczcie, to jest również przecież doświadczenie, które my zwykliśmy nazywać świadectwem. To nie jest okoliczność, której człowiek się nauczył, to jest okoliczność, którą człowiek niesie w sobie. Pewną tajemnicę, pewne doświadczenie, pewien dar niesie. Może nawet nieraz nie potrafi powiedzieć, nie potrafi ubrać to w piękne słowa, ale niesie. I kiedy niesie to z oddaniem, ze szczerością, z poświęceniem, nawet słowa nie są potrzebne. Jest świadkiem tego. To w nim żyje. I on to wnosi w życie tych, którzy stoją obok niego. Tak jak wspomniałem, to się tyczy tych spraw, wydawałoby się tych przyziemnych, ludzkich, ale to się tyczy również tych spraw duchowych. Tak wielu z nas tutaj obecnych, może każdy nawet, mamy w swoim życiu to doświadczenie jakiegoś bardzo wyjątkowego spotkania Boga, Jego mocy, Jego tajemnicy. Tej, która jest tylko nasza. My nawet nie potrafimy o niej powiedzieć, ale jest, która sprawia, że rzeczywiście my z tym doświadczeniem, z tą mocą idziemy.
Ona nas kształtuje, ona nas umacnia. My do niej się odwołujemy wtedy, kiedy jest tak codziennie, tak powszednie, tak szaro może. Ale staje się ona taką jasnością i takim blaskiem. I dzisiaj te słowa, które płyną od Boga do nas, są z jednej strony zachętą, żebyśmy potrafili być ludźmi właśnie takiej wrażliwości, takich poszukiwań, takich starań, aby te tajemnice miłości i wiary żyły. Są również tą wielką, wielkim zaproszeniem, abyśmy potrafili je pielęgnować, abyśmy rzeczywiście przyjmując je, byli ich świadkami, abyśmy również nie pozwolili innym, sobie tym bardziej na to, żeby odebrać wartość, bogactwo i moc oddziaływania, że kiedy niesiemy te prawdy, kiedy niesiemy te doświadczenia i te tajemnice, jeżeli w nich jest wpisana moc Boga, to Bóg będzie działał, jeżeli my będziemy je nieśli. Dlatego stajemy właśnie tutaj, aby odnowić te dary, aby stanąć z całą ufnością wobec Boga, aby właśnie poprzez tę Eucharystię na nowo przeżyć to dotknięcie Bożej tajemnicy, aby później nie tylko o niej mówić, ale rzeczywiście być jej świadkiem. Amen.